Witam i pozdrawiam Was. Dzisiaj kolejny temat. Znikające komentarze.
Tak jest, witam Was. Jeszcze jeden temat. Tak dzisiaj znowu jestem chudy, bo ktoś cały czas pisze, że grubnę, a to ma tylko i wyłącznie związek, ponieważ mam taką grubą kurtkę, którą tutaj ubieram, czy bluzę. Jak to nazwać? Dzisiaj mam znowu cienką bluzę, także dzisiaj znowu schudłem 20 kilo. <laughs> Bo często się to przewija, ale ja to sam widzę, bo jak ubieram tą grubą, to wyglądam, jakbym był taki misiek, nie? To może rzeczywiście wyglądać, jakbym 20 kilo przytył. No i to też ma związek z ubraniami, które noszę, bo ja mam ubrania, które nosiłem, jak miałem 14 lat, które mi teraz pasują, także w tych ubraniach rzeczywiście też wyglądam, jakbym był gruby, bo troszeczkę ciaśniej siedzą. <laughs> Ale przejdźmy sobie do tego, że
Znikające komentarze.
czemu one znikają? Bo my ich nie usuwamy, przynajmniej nie tych takich zwykłych, ale bywają takie chamskie, które naprawdę obraźliwe, z przekleństwami, te zostają przez nas rzeczywiście wykasowane, ale takie pojawiają się przeważnie jeden raz, bo taki osobnik dostaje od razu bana i koniec zabawy, ale od pewnego czasu znikają też inne komentarze cały czas i te chciałem wam pokazać, gdzie one wszystkie się znajdują, ponieważ jest jedno takie miejsce, gdzie po prostu ta platforma sama je wyłapuje i wszystkie je tam jakoś wrzuca. Co ciekawe, od wczoraj zaczęło się, że bardzo dużo wyciągają tych komentarzy, ponieważ z samej nocy wpadło ich ponad 900, ona je z rana wszystkie stamtąd powyciągała i teraz mamy parę godzin dalej i już ich przekroczyło znowu ponad 1000, czyli znowu tych komentarzy wyciągnęła ta platforma ponad 1000 wszystkich i znowu wszystkie tam wrzuciła. I że przez to, że teraz jest tego tak dużo, postanowiliśmy jednak o tym poinformować, ponieważ to już nie jest normalne, co się teraz dzieje. Bo nie wiem, kto to będzie wszystko wyciągał stamtąd, bo to jest jakieś szaleństwo. Nie dość, że mamy tyle zwykłych komentarzy do podpowiadania, to teraz jeszcze przychodzi nam tysiące komentarzy, którzy oni wyciągają ze wszystkich filmów i usuwają je.
Ale kiedy wy myślicie, to jest tylko na niego kanał? Nie, to również było mój kanał.
Dobra, także przejdziemy sobie pod monitor.
Albo jest też możliwość, ten platform myśla, oni, którzy tam robią tam pracę, myślą, my nie mamy za dużo pracy. To znaczy, my mamy za mało pracy.
Tak. <laughs> Może mamy za mało pracy. No.
<laughs> Dobra.
Dobra, idziemy sobie. Popatrzcie, co my tutaj mamy. No, zaczniemy od prawdopodobnie spamu, bo tam też lądują komentarze, ale co ciekawe, te wyciągamy tak na czas. Jak tutaj sobie klikniemy, mamy 66 u góry. A tu pisze, że wszystkie komentarze zostały sprawdzone, dobra robota. A u góry dalej mamy ich 66, że niby ich tam jest. Teraz mamy obok, do sprawdzenia. Tutaj rano ich było ponad 900, wszystkie zostały stamtąd wyciągnięte. Teraz mamy parę godzin dalej i mamy ich znowu 1100. I jest po prostu kocioł, patrzcie, tutaj jest 5 godzin temu, ale tutaj już idzie dalej, 2 dni temu, 2 dni temu, 2 dni temu i tak wszystko idzie. To trzeba wszystko stąd znowu powyciągać, 3 dni temu i tak cały czas idzie.
Ale w tym momencie
I później się dziwicie, że komentarze znikają, jak to po prostu wszystko wląduje tutaj. To platforma sama to wyciąga i mi to tu wrzuca. No i nie wiem, czy to teraz ktoś będzie miał jeszcze ochotę, żeby to stąd wyciągać, bo tego jest po prostu taka ilość, że mi się po prostu nie chce już tego wyciągać. <laughs>
Maar ze pakken het dus iedere keer per onderwerp ook, hè, per film.
Tu praktycznie wszystko z tego filmu też powyciągane. Cały film. Wszystkie komentarze. Tu znowu z odporności. Zwykłe komentarze normalnie, które są wszystko powyciągane, pousuwane ze wszystkich filmów. Tak to niestety wygląda. I tu trafiają komentarze, które znikają. Znikające komentarze. Dobra, także to chciałem wam pokazać. Także wiecie już, że my tych komentarzy nie wywalamy. One po prostu same tutaj trafiają i nic na to nie możemy poradzić. No ale nic, no tak to już bywa. Taki system dziwny. Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam was i życzę wam dalszej miłej niedzieli.
Do następnego razu. Pa!